I druga współpraca giełd to jest współpraca giełd Polski i Skandynawii. Jak Państwo wiecie, Skandynawia jest, pewnie część z Państwa wie, Skandynawia jest właściwie jednym rynkiem energetycznym. Tam nie ma podziału między krajami i jest tylko jedna giełda w Skandynawii, nazywa się Nord Pool Spot. Więc można powiedzieć, że jest takim benchmarkiem wśród giełd energii, jest tą giełdą, którą wszyscy uważają za najlepszą. I już kilka dni temu ukazało się nasze wspólne, wspólne, wspólny komunikat, który opublikowaliśmy z polskim operatorem systemu przesyłowego, ze szwedzkim operatorem systemu przesyłowego i z giełdą Nord Pool Spot, czyli czterech, cztery podmioty opublikowały wspólny komunikat na temat tego, że pod koniec tego roku uruchomimy połączenie, uruchomimy rynkowe rozwiązania na tym połączeniu. Czyli T G E i Nord Pool Spot będą tutaj współpracować. Jest to oczywiście w zgodzie z tymi inicjatywami europejskimi, o których mówiłem. Tutaj tak zwane forum florenckie, które, które skupia regulatorów, operatorów, największe firmy. Zgodziło się co do tego, że właśnie taki model, model współpracy międzynarodowej poprzez giełdy energii, jeśli chodzi o ten rynek spotowy, o ten rynek dnia następnego, jest tym rynkiem, jest tym modelem pożądanym. Powiększamy to nasze boisko o kilku ważnych partnerów na, na południu. Ważnych chociażby dlatego, że ważną i istotną firmą w tym regionie, chyba najistotniejszą jest ČEZ, tak, czyli tutaj zyskujemy drugiego <laughs> czempiona, nie tylko mamy polskiego czempiona, ale mamy tego czempiona za miedzy. I, i jednocześnie zyskujemy połączenie z rynkiem, z rynkiem europejskim, czy poprzez Skandynawię, czy poprzez Austrię, tak jak już wspomniałem. I my jako giełda chcemy być takim właśnie łącznikiem rynku tej Skandynawii i środkowej Europy. Czyli to oznacza, że w pewnym sensie każdy odbiorca dzięki temu, poprzez oczywiście czy spółki obrotu, czy swój bezpośredni udział w giełdzie, czy udział za pośrednictwem domów maklerskich, uzyskuje dostęp do transgranicznych mocy przesyłowych i do źródeł energii zlokalizowanych poza Polską. To jest bardzo pozytywna konstatacja, jeśli stanie się, jeśli stanie się faktem. Bo oczywiście to wszystko, o czym mówię, oprócz tego, że wymaga dużej pracy technicznej, wymaga pewnego współdziałania, a przynajmniej nieprzeszkadzania ze strony administracji państwowej. Mam nadzieję, że chociażby na to ostatnie, tak, na nieprzeszkadzanie. Jeśli, jeśli nie będzie tego przeszkadzania, to, to jest szansa, że się do tego że do tego w miarę szybko doprowadzimy. A jak Państwo wiedzą, z tym nieprzeszkadzaniem jest różnie, ponieważ sektor paliwowo-energetyczny jest i zawsze był w Polsce bardzo wpływowy, a to w pewnym sensie z jednej strony stanowi oczywiście dla niego pewną szansę, ale z drugiej strony stanowi jednak wyzwanie. I to jest pytanie, czy to wyzwanie są, ten sektor jest dzisiaj skłonny, skłonny podjąć. Mówię, że też jest i szansa, bo chociażby jeśli chodzi o cenę energii, tak jak mówię, jeśli one się bardzo zróżnicują, to być może w niektórych godzinach jednak dalej będziemy, dalej będziemy konkurencyjni. Czyli e, według tego rysunku e, nagle e, na, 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 na naszym T G E, na naszej giełdzie będziemy mieli dostęp do, do energii z, różnych, z różnymi barwami, pod różnymi flagami. Mamy nadzieję, że ta sytuacja dla nas, to jeszcze chwilę wracając, wszystkie rozmowy na temat tak zwanego obliga giełdowego były wstępem do tego, do, do, do tego ruchu. To w pewnym sensie odkrywamy teraz karty, po co żeśmy to w ogóle robili, po co żeśmy tak bardzo walczyli o to obligo giełdowe. Otóż bez niego tego typu porozumienia byłyby niemożliwe. Tak zwana płynność polskiej giełdy były, byłaby za mała do tego, żeby obsłużyć tego rodzaju porozumienia. No i oczywiście, tak jak Państwu mówiłem, że różnice w dostępnej mocy na poszczególnych rynkach wynikają z innej struktury źródeł, innych potrzeb przemysłu, innej pogody. No w ogóle kwestii tego, czy gdzieś przemysł jest, czy nie. Tak? W Polsce jeszcze jest <laughs> przemysł, w innych krajach europejskich jest go już coraz mniej. I to też zupełnie zmienia strukturę zapotrzebowania. A więc radykalnie zwiększa się płynność rynku, bo jest i więcej transakcji, i większe transakcje, i liczba producentów jest większa, i liczba odbiorców energii jest większa. No i kiedy to powinno nastąpić? No naszym zdaniem są wszelkie szanse, że o ile z Nord Poolem w tym roku, o tyle z tymi giełdami pozostałymi w przyszłym roku. Chcielibyśmy też rozszerzyć giełdę poza energią elektryczną na paliwa. Jak Państwo wiecie, mamy certyfikaty energetyczne i uprawnienia do emisji. Ta ostatnia kwestia, jeszcze ją chwilę przybliżę. Więc w przyszłości ten obrazek będzie wyglądał tak jak tutaj, czyli pojawią się nowe rynki i to zarówno rynki z dostawą, jak i rynki rozliczane finansowo. Te rynki rozliczane finansowo myślę, że będą szczególnie dla państwa w perspektywie pewnego planowania finansowego, w perspektywie budowania budżetów, budowania planów rozwoju istotnym miejscem na po prostu ubezpieczanie swojego biznesu, tak? Żeby było wiadomo, ile ten biznes będzie kosztował po stronie energii, po stronie paliw, może po stronie również C O dwa, przynajmniej w tym zakresie, w którym to państwa dotyczy, bo oczywiście nie każdego biznesu to dotyczy, ale część, część przemysłu też C O, też C O dwa potrzebuje. I my mamy świadomość, że jeśli chodzi o odbiorców końcowych, ten rynek podstawowy giełdy, czyli tak zwany rynek dnia następnego, jest rynkiem trudnym. Dlatego, że no, trudno sobie wyobrazić, że całe swoje zaopatrzenie w energię będziecie Państwo realizowali poprzez rynek, który się realizuje w dniu następnym. To niesie za sobą duże ryzyka. Poza tym stopień kwotowania, prawda, czyli krok notowania na giełdzie jest stosunkowo duży, to jest jedna megawattogodzina w godzinie. A zatem to jest rynek, który, na którym przede wszystkim są obecne przedsiębiorstwa energetyczne, chociaż on oczywiście jest interesujący jako taki rynek uzupełniający, bilansujący wasze zapotrzebowania. W Skandynawii jest tak, że w ogóle jest to jedyny rynek energii, bo wszystkie inne rynki są rynkami wyłącznie finansowymi, a tylko na rynku dnia następnego zawiera się transakcje z dostawą. Myślę, że w Polsce nigdy tak nie będzie. To wiąże się jakby z samą, samą strukturą sektora i, i, i tym, jakie są źródła. No ale, ale tak czy owak ten rynek jest dostępny pewnie nie dla wszystkich. Natomiast prawo energetyczne powołało nową instytucję, co na, doda- na dodatek zmusiło producentów do tego, żeby w tej instytucji uczestniczyli. To są instytucje aukcji publicznych na energię elektryczną, czyli innej formy transparentnej sprzedaży, takiej, która da, daje możliwość odbiorcy końcowemu dotarcia do tego rynku. I, i wydaje nam się, że, że aukcje będą takim naszym produktem. Przez naszym rozumiem giełdę, rozumiem domy maklerskie, rozumiem ewentualnie spółki obrotu, które będą z państwem współpracować, który powinien być interesującym, interesującym instrumentem. No i oczywiście rynek dnia bieżącego i następnego, o tym mówiłem. Tutaj zbilansowanie pozycji na rynku, kwestia zdarzeń losowych, tego, że producent czasami korzysta też z tego rynku. Producenci bardzo często korzystają z możliwości kupna, właśnie nie sprzedaży, tylko kupna na rynku dnia następnego, ponieważ jest to taki rynek, który pozwala im uniknąć pewnych, pewnych dziwnych przypadków, które każdego producenta dosięgają raz na jakiś czas.